Witaj, piękna duszo, zapraszam Cię na szósty dzień rytuału dwunastu magicznych nocy. Jak w poprzednich dniach losujemy sobie jedną intencję. Z ufnością oddaję tę intencję Wszechświatowi i pozwalam, żeby zrealizowała się w najlepszy możliwy sposób, zgodny z najwyższym dobrem moim i innych. Ufam procesowi. Sprawdzam, czy się dobrze dopaliło w moim kociołku, a teraz przejdziemy do losowania karty wskazówki, przesłanie energii na miesiąc czerwiec. Czekajcie, przetasuję sobie talię. Mam nadzieję, że mile spędzacie czas. Myślę, że jutro pojawię się z jakimś dłuższym nagraniem. Teraz karta na miesiąc czerwiec. Pokazała się dziewiątka kielichów. Dziewiątka kielichów, czyli spełnienie, emocjonalna satysfakcja po miesiącach klarowności, przełomów, wyborów, no i przede wszystkim tego ruchu, który pojawił się w maju. Teraz przychodzi czas, by poczuć, że było warto, by poczuć właśnie jakby radość z tego, co już jest, wdzięczność, pozwolić sobie na przyjemność, pozwolić sobie na komfort. To miesiąc, w którym nie trzeba będzie niczego udowadniać, możesz zatrzymać się i zobaczyć. Akurat jest to szósty miesiąc, tak, czyli połowa roku, będziesz mogła zobaczyć, ile już zrobiłaś, ile przeszłaś, co realnie osiągnęłaś, no i poczuć z tego właśnie tą satysfakcję, o której mówi karta dziewiątki kielichów. Czyli pozwól sobie czuć się dobrze bez poczucia winy. To jest dobra energia na świętowanie małych i dużych zwycięstw, na regenerację emocjonalną, no i przede wszystkim na bycie tu i teraz, bo jest to karta spełnienia, ale do tego, żeby czuć się spełnionym, trzeba mieć też mm, autorefleksję. Można praktykować właśnie tą wdzięczność, zobaczyć, docenić, co udało się zrobić przez te pół roku przyszłego, przyszłego roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Zastanawiam się jeszcze, nie pomyl spełnienia z ucieczką w przyjemności. Nie będzie to dobre, żeby iść w nadmiar. Warto cieszyć się, no ale właśnie uważać z tą przesadą.
Myślę sobie o tej wdzięczności, o tej wystarcza-, wystarczalności, o tym, co już osiągnęłaś, żeby się właśnie docenić, żeby się skupić na tych dobrych rzeczach. Szczególnie właśnie poczuć tą satysfakcję po tym całym procesie, który następuje od tej klarowności prawdy, po tą właśnie wieżę przynoszącą właśnie może jakiś rozpad, po wybór serca, uruchomienie ruchu, uruchomienie ruchu, tak. No i rycerz buław, który był w poprzednim miesiącu, czyli to działanie. To wszystko jako cały proces będzie zwieńczony tą satysfakcją, czego sobie i Wam oczywiście życzę. Do usłyszenia jutro. Patrzę sobie jeszcze na spód, zanim zakończę. Trójka buław, no, czyli te statki nadpływają, te statki, na które czekasz, nadpływają. Ciesz się tym w tej dziewiątce kielichów. Życzę wszystkiego dobrego. Do usłyszenia jutro.